W wadżrowej serii asan, czyli asan wykonywanych z pozycji wadżra asany, tak zwanej pozycji pioruna diamentu albo diamentowego pioruna, mamy asanę Śaśa. Śaśa w sanskrycie znaczy zając, królik, a także gatunek antylopy. Chociaż w większości jogicznych podręczników mówi się, że jest to pozycja zająca, to jednak niektóre stare teksty tantryczne mówią o pozycji antylopy. Dłonie układamy tuż przed kolanami, na ziemi. Siedzimy na piętach, jak to w wadżrasanie, ale wyraźnie mocno się opieramy dłońmi o podłoże i wzrok, twarz wędruje do góry. Także patrzymy mniej więcej w przedłużeniu linii tułowia w górę. I tak początkujący pozostają w takiej pozycji przez dziesięć dwadzieścia mniej więcej głębokich, powolnych oddechów. Bardziej zaawansowani mogą wydłużyć czas ćwiczenia do pięćdziesięciu głębokich oddechów w takiej pozycji spoglądania w niebo na skos do góry. Jak kończymy asanę, wychodzimy, opuszczamy wzrok i twarz do przodu w kierunku podłoża i zabieramy dłonie na nasze uda. Z pozycji wyjściowej zawsze rozluźniamy ramiona, jakby w dół, pionizujemy pozycję, ściągamy podbródek, potylica do tyłu i w górę. Jedna ręka dotyka, druga ręka dotyka podłoża. Wzrok do przodu, twarz do góry. Oddychamy głęboko w tej pozycji. Z naciskiem na oddech śródpiersiowy, przeponowy, czyli nie na podbrzusze, nie na górne szczyty. Jest to asana Ćwicząca środkowy oddech i ładująca środkowy zbiornik energetyczny praną. dziesięć dwadzieścia oddechów tak pozostajemy i potem opuszczamy głowę, wzrok i wracamy do pozycji wyjściowej, którą jest wadźra Asana. Z ważnych rzeczy jak najbliżej przeguby kolan się układają, czyli tuż przed kolanami dłonie. Dłonie tak ładnie układamy, że kciuk jest dociśnięty do reszty palców, tylko górny paliczek odwiedziony na zewnątrz. To taka, taki ważny element w klasycznie ćwiczonych asanach. I teraz jak przechodzimy do tej pozycji, wracamy, to nacisk bioder na pięty jak najmniej zmieniamy. Biodra są jak najbardziej na piętach. Nie podnosimy ciała do przodu, to jest bardzo ważne. I wzrok, twarz patrzy w niebo. A przy tym trzeba swobodnie, głęboko oddychać.